Malina Prześluga, bajka o owieczce, która ciągle się gubiła. Czyta Ola Gołdy. Cześć, jestem owieczką, mam na imię Owieczka i pochodzę z plastiku. To znaczy nie, pomyliłam się. Jestem zrobiona z plastiku, a w środku z powietrza. I tak naprawdę pochodzę z bożonarodzeniowej szopki. Niewiele stamtąd pamiętam. Najbardziej Jezuska z dziurką w plecach, żeby trzymał się żłóbka. Jezusek był miły, mówił ga ga ga, gu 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 i nie miał jeszcze zębów. Ale w szopce mieszkałam krótko, bo bardzo szybko się zgubiłam. Ja się w ogóle bardzo szybko gubię. Najdłużej to się gubiłam 5 sekund, bo wpadłam za szafkę i długo leciałam. Trochę mi się porysowało ucho od upadku, ale to nieważne, i tak się lubię. No i właśnie o tym moim najdłuższym zgubieniu będzie ta historia, bo ja za tą szafką byłam zgubiona ładnych parę godzin. Na początku mi się nudziło i nawet krzyczałam. Tu jestem, to ja, owieczka, jestem za szafką. Ale jak się ma w środku powietrze, to umie się krzyczeć tylko po cichutku, tak jak krzyczy mały wietrzyk. I tak się nudziłam i nudziłam. Podrzucałam sobie kurz dla zabawy i wyobrażałam sobie, że to bożonarodzeniowy śnieg, ale to też było nudne. I gdyby nie to gramolenie, to bym się zanudziła na śmierć. Aha, aha, bo ja nie powiedziałam jeszcze, że coś się gramoliło. Najpierw gramoliło się tak troszeczkę. Potem gramoliło się odrobinkę. Później gramoliło się bardzo, a na końcu to gramoliło się przeraźliwie i się przeraziłam. A jak się wygramoliło, to nic nie powiedziało, tylko na mnie usiadło. Przepraszam, ale chyba na mnie usiadłeś. Nieprawda, odpowiedziało to coś. Ale właśnie prawda, bo mi ciężko. A to coś tylko się poprawiło i mruknęło. Mnie też jest ciężko. Zapytałam, czy na nim też coś usiadło, ale chyba mnie nie usłyszał. I siedział dalej, a mnie znowu zaczęło się nudzić. Dlatego <laughs> troszkę go ugryzłam, tak żeby podskoczył. A jak podskoczył, to ja też skoczyłam. Hop w bok i byłam wolna. Cześć, jestem owieczka, a ty? A ja jestem szczur. Za szafką było ciemno, ale moje namalowane oczka są bardzo bystre. Dlatego dokładnie przyjrzałam się szczurowi. Był potargany, brudny, do pleców miał przyklejoną gumę do żucia, a do tego bardzo śmierdział. Zapytałam go, czy tutaj mieszka i poprosiłam, żeby krzyknął głośno, bo ja nie potrafię, że się zgubiłam. No i on krzyknął, tylko że na mnie. Zaraz cię zjem!
Bardzo się przestraszyłam i pomyślałam, że on nie jest dobry, bo nie powinno się zjadać nikogo, zwłaszcza gdy ten ktoś jest z plastiku. Chciałam uciekać, ale przecież gdybym mogła uciekać, to już bym dawno uciekła i znowu się znalazła. A wujek święty Józef z Szopki zawsze powtarzał, że gdy ktoś jest zły, należy go zapytać dlaczego. Dlaczego chcesz mnie zjeść?
Bo tak robią złe, parszywe szczury, a ja jestem złym, parszywym szczurem.
Ten, kto tak powiedział, powinien cię przeprosić.
Dlaczego?
Bo nie należy mówić o nikim, że jest zły i parszywy. Szczur spojrzał na mnie jednym okiem i wtedy zauważyłam, że ma tylko jedno oko i zrobiło mi się go żal. Powiedziałam mu o tym, bo ciocia Marysia z szopki powtarzała, że należy mówić prawdę. Powiedziałam mu też, że nie powinien mnie jeść, bo jestem z plastiku i nic złego mu nie zrobiłam i że możemy wołać razem, żeby nas znaleziono. A wtedy szczur się rozpłakał. Chciałam go pogłaskać, ale warknął na mnie i zamachnął się łapą. Pomyślałam, że musi być bardzo nieszczęśliwy. I zaraz sama się rozpłakałam, bo jestem bardzo wrażliwą owieczką. Płakaliśmy sobie razem, aż uznałam, że już nigdy się nie odnajdę, dlatego zaczęłam płakać dużo głośniej niż szczur.
Ej, owca, nie becz!
Powiedział szczur i wydmuchał nos w łapę, a potem wytarł to o podłogę.
Nic ci nie zrobię, no.
Wiem! Płaczę, bo mi smutno, bo może już nigdy się nie odnajdziemy.
Na pewno się nie odnajdziemy. Tutaj zostaje się na zawsze.
Po czym odwrócił się do mnie plecami. A wtedy moje bystre, namalowane oczka zauważyły, że szczur ma przy nodze... No właśnie co? Jakby kawałek papierka. Gdzieś już to widziałam, tylko gdzie? Co to jest to, co masz przy nodze?
To pamiątka. Nieważna pamiątka.
Bałam się troszkę, ale podeszłam bliżej. Na papierku było napisane Made in China. Made in China. I nagle wszystko mi się przypomniało. To jest metka! Ty nie jesteś zły ani parszywy. Ty jesteś pluszowy.
Jaki?
Pluszowy.
Nie ma pluszowych szczurów.
I to mnie zastanowiło, bo rzeczywiście chyba nie ma pluszowych szczurów. A szkoda, bo byłyby śliczne. Piękne dwa ząbki, małe uszka, długi ogonek do zawijania na palec, gdy się zasypia. Ach, długi ogonek. Ogonek.
Ogonek! Hej, ty nie masz ogonka! Krzyknęłam, bo coś mi przyszło do łebka.
No i co z tego?
I nie masz dwóch ząbków.
No i co z tego? Ty też nie.
Przecież ty nie jesteś szczurem, ty jesteś pluszowym misiem. Szczur zerwał się na równe łapy i warknął.
Co powiedziałaś?
Że jesteś misiem.
Misiem? Ja? Misiem! Misiem Stefanem!
Zawołał szczur, to znaczy pomyliłam się, miś i zaczął kręcić się w kółko.
Stefan, Stefanek, Stefaneczek, Stefcio, Stefuluś, Stefaniunio. Jestem misiem, pluszowym misiem Stefanem.
Pluszowy miś Stefan wziął głęboki wdech i wrzasnął.
Ania! Anka! Tu jestem! Aneczka!
I ja też krzyczałam. Ania! Anka! Aneczka! Ale po chwili pluszowy miś przestał wołać i powiedział.
Już ją tak wołałem, nie usłyszała.
Ale teraz będziemy wołać razem, to prawie dwa razy głośniej. Powiedziałam i znów zaczęłam krzyczeć. Ania! Ania! Aneczka! Miś Stefan zamknął mi pyszczek łapą.
I co? Mam się znaleźć taki parszywy, zły, śmierdzący i usmarkany z gumą do żucia i bez oka? Ona mnie nie zechce.
Tym razem dokładnie wiedziałam, co powiedzieć. Jak masz na imię?
Stefan, przecież wiesz.
Mruknął miś. Widzisz, a ja nie mam imienia. Jestem tylko owieczką. W dodatku zadrapałam sobie ucho. Ale wiem, że Ania mnie znajdzie. Cały czas się gdzieś gubię, a ona zawsze mnie znajduje. I jest wtedy bardzo szczęśliwa.
Szczęśliwa z parszywego szczura.
Och, za długo tu siedzisz, misiu. Wołaj ze mną! Ania! Anka! Aneczka! Wołałam naprawdę głośno, aż dostałam chrypki. Ale Stefan w końcu przyłączył się do mnie i wołaliśmy razem, prawie dwa razy głośniej. I Ania nas znalazła. Stefan bardzo się wstydził, przepraszał, że śmierdzi, ale Ania wcale go nie słuchała, tylko pocałowała, powąchała i wrzuciła do pralki. <laughs> Machałam mu, kiedy wirował. A potem już wszystko było dobrze. Ania postawiła mnie na biurku i szeptała coś Stefanowi na ucho. Mnie nigdy nie szepcze, ale ja nie jestem pluszowa. Za to często zabiera mnie do szkoły. A najśmieszniejsze w tej całej historii jest to, że Stefan po wypraniu okazał się być różowy. Jest z tego naprawdę, naprawdę dumny.